Siemanko, w dzisiejszym odcinku naszej serii na Minecrafcie ze mną jest Balon.
Siema, Eniu.
Za nami jest zamek, może trochę słabo widoczny, ale jest. Tam jakaś wioska NPC-ków. No i tak, w dzisiejszym odcinku będziemy sobie gadać, a przy okazji kopać diaksy ze stone'a oraz inne surowce. Więc bierzemy się do roboty. Balon już poszedł kopać. Ale i tak mu się na pewno znudzi po <laughs> 5 minutach. Ja może sobie będę kopał tu. No i tak, za 6 dni mamy wielką wojnę. Więc się trochę już przygotowywujemy. Każdy musi mieć dobrego prota w EQ. Jakieś tam koksy jabłka, potionsy. No i różne fajne rzeczy. Nuter na razie ma żelazne, bo wczoraj stracił diaksowe. Nie będę teraz na razie za dużo gadał. Wolę się bardziej skupić na kopaniu diaksów. <laughs> Jaki bek. <laughs>
Będzie tytuł odcinka, Wielki Bek.
Nuter, ile masz już diaksów?
Zero.
<laughs> Przecież wykopałeś przedtem.
Jednego.
Ja mam dwa.
Myślisz, że mi stanie?
<laughs>
O, lawa!
Gdzie?
Cisnę i obok woda!
Ale podnieta.
Wykąpiemy się w ciepłym kutasie. <laughs>
<laughs>
Wyssasy. O, Enderman!
No to go zabij.
O ty gnoju.
Dobra, ja kopię, ty se pochodź.
Smród!
Spod twego krocza.
Ja go przynajmniej mam. A się masturbujesz z brat. La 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 bomba, ho ho.
<laughs>
I got power, power, power. Wielka świecąca, wyginająca. Kacper sadzi. Kiedy Kacper wchodzi do wody, duży chuja do mojej ręki.
<laughs>
Ciągle turysta tam.
Dobra, Nuter, ogarnij.
Ogarnij to twojej winy.
Grzej kilo.
<laughs> Na co mam grzać kilof?
<laughs>
O, pająki słyszę.
Twoja stara dzwoni.
<laughs>
Jedziemy po zioło. Kacper, ogarnij się. Mama nie da lizaczka już.
Po co mi lizak?
Do ssania. Żeby się nie nudziło.
Ale mam normalnie dużo pochodni.
Ja mam 7.
No, a mi dałeś jedną.
Co ty wziąłeś? Złodziej, kurwa, nie
Jak mam full bright. Brick.
Baby, wsadź mi swego małego. Uuu.
<laughs>
Widzicie, to jest odpierdol z Kacpra, zaraza.
Lol, ale diaksy nam nie chcą lecieć.
A co ty myślisz, że ty kopiesz kostkę już ci wydup?
No.
Ach, tak, naskocz mi.
Pająk. I tu gdzieś pająki są.
Tupie to mam, będą mogły mi zlizać. Mały, wyssaj mi mego małego. Uuu.
Dobra, to lepiej tak nie śpiewaj. <laughs>
Tak, mówiłem ci, pod koniec już mam czerwoną kreseczkę. Szmaragdy skoczyły dwa. Wsadź mi antylopę swą. Dobra, kąpię już następny. Antylop.
Lol, zero diaksów.
Tu masz problem. Nasraj to będą. No gaś tą pochodnię.
Jak można... Aha, spoko.
Wsadź mi swego małego, małego, małego łocho.
<laughs> Jaki?
Pokazuję ciebie w przyszłości. Patrz, czym kopię. Ej, rozwaliłem kamień.
Mocny jesteś. Jeszcze ci ten cobblestone wypadł.
O, spawnery jakieś.
Ja chcę diaksy.
Już se możesz chcieć. Edź, edź. O, diaks!
Ile?
Jeden.
<laughs>
Po jednym, ale często. Saj, saj swego małego. Woohoo!
Uhu! Jaka ciemno, jak ciemno na dworze.
Jak ciemno.
Jak to tu ciemno.
Ej, lol, patrz! LOL, jak ciemno na dworze.
A jak wiatr wieje, kurczę.
No.
Ej, lol.
No.
Ale ciemno.
A ja sam siedzę w ciemnym domu z bratem.
No będzie burza.
Bo mieszkamy na jednym osiedlu, drodzy widzowie.
Kurwa, nie bój pąka i ciemno. I teraz wypadniesz, kilo.
Mi samo żelazo leci. I lapis.
Ja już mam 10 złota i 15 żelaza dopiero.
No ja mam, czekaj, 16 żelaza.
A 3 staki kamienia.
Idź otóż i ty.
Dobra, ja idę odłożyć itemy.
Jaki dygus.
Nie, bo miejsca już nie mam.
Jo, ty miejsce na ryju.
Ej, Endermana słyszałem.
Kto kurczę?
Uuu.
Czekaj.
Dobra.
To do pieca dołożę. Ej, ale stak węgla.
Na razie wszystko do skrzyni.
Ej, co tydzień przychodzą te diaksy. Mówiłeś prawdę.
Co mówiłem? O czym mówiłem, prawda?
Te diaksy co tydzień przychodzą.
No a co przyszły ci?
Nie, ale przyjdą, bo jak daję zestaw VIP, to pisze mi, będziesz mógł użyć tej komendy dopiero za 6 dni, 10 godzin.
No wow.
Będę znowu miał diaksy zobaczyć. Zobaczysz, zobaczysz, jak jeszcze będę koksem.
Dobra, czekaj, teraz miałem... Aha, idę kopać.
Ulok! Ulok.
Co?
O.
Dobra, ja chyba już będę może
Oprowadź po całym zamku.
kończył nagranie.
To oprowadź teraz po zamku.
Po co?
Ej, po jak ciemno, ej.
No.
Popatrz, debilu.
No widzę, ale za oknem teraz ciemno się. No, nuter węgla nie zbiera.
O, szmaragdy.
Zrobimy zdjęcie i do miniatury filmiku. Jak będzie, że póki.
4 szmaragdy.
Jak ciemno. To zdjęcie.
No, do zobaczenia. Tam za mną nuter kopie.
Zombie mój.
O, zombiak.